W tym filmie będę łowił po raz pierwszy na swoim stawie na spinning oraz na żywca. Moim zadaniem będzie udowodnienie występowania tutaj dużych, drapieżnych potworów. Nie zakończę polowania, dopóki nie osiągnę sukcesu. Jest! Ja cię! Cztery, trzy, dwa, jeden. I tnę. Jest! Czy legenda okaże się prawdą? Jaki gigant! Jaki wielki! Jest potwór! Pewnego dnia pojechałem połowić na spinning na swoim stawie. Ledwo przeszedłem przez zarośla, aby dostać się na stanowisko. Staw był bardzo porośnięty zielskiem, więc musiałem znaleźć przynętę, która przepłynie nad nim i nie będzie szybko padała. Mały wobler nada się idealnie. Pierwszy rzut poskutkował okoniem. Chwilę później udało się złowić kolejnego. Jednak w tym stawie kryją się większe ryby, na które trzeba zapolować. Dzisiaj mamy pierwszego września, ale zamiast siedzieć w szkole, to lecimy sobie popływać trochę łódką. Jechałeś kiedyś z łódką?
Nigdy w życiu.
Wyłaź, bo my już podjeżdżamy.
No ja już stoję. Siema. Siemano mu.
Stanęliśmy sobie przy sklepie. Zobaczmy, ile miejsc zajęliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć miejsc.
Matko bosko.
Mason po raz pierwszy będzie na moim stawie. Jak oceniasz? Ładny?
O kurde.
Przyjechaliśmy na mój nowy staw z zamiarem łowienia z łódki. Niestety miejsce do wodowania, które zrobiłem wiele miesięcy temu, zostało zarośnięte ogromną ilością trzcin. Nie było po nim śladu. O kurde, dobra, mamy problem. Znaleźliśmy inne miejsce, w którym będziemy mogli zwodować łódkę, jednak będzie ją trzeba przenieść dość daleko. Kto ten rów zrobił tutaj?
No musisz się zaprzeć tylnią nogą, bo się wywalisz.
Kiedy dotarliśmy na miejsce wodowania, zacząłem kwestionować powodzenie całej akcji wodowania i wchodzenia do łodzi z tego miejsca. Na stawie jest jedna plaża, gdzie byłoby o wiele bezpieczniej i łatwiej. Niestety chłopakom nie chciało się nieść łodzi aż do tamtego miejsca. Zacząłem szukać więc drogi, która pozwoli nam dostać się na to miejsce samochodem. Szkoda, że wcześniej nie wiedziałem o tej ścieżce. Jakby dzisiaj tej łódki nie zniszczymy, to będzie dziwne.
Ogień! Jest dobrze, widzowie.
Kurde, te chmury to nie wyglądają zbyt fajnie. Jesteś meteorologiem?
Dokładnie, bokiem przejdzie.
Zaraz będziemy wodować łódkę, musimy wszystko na nią załadować. I teraz czas znaleźć sobie jakieś ciekawe przynęty. Dlatego tutaj mam Mystery Boxy od Perfect Fishing. Szukasz skutecznych przynęt spinningowych? Znajdziesz je na pewno w tym pudełku.
Ohoho!
Jeśli wykupisz subskrypcję na stronie Perfect Fishing, będziesz co miesiąc otrzymywał boksa wypełnionego różnymi przynętami spinningowymi. W opisie znajdziesz link. Napęd łódki dzisiaj to będą wiosła, wiosłować będzie Mason. Miało dzisiaj być pełne słońce, tak mówiła pogoda.
Dobrze jest, będą szczupaki, pada deszcz, będzie dobrze.
No właśnie, zrobiła się pogoda szczupakowa i zaczął padać trochę deszcz, a ja się ubrałem, jest mi strasznie zimno, bo właśnie się nie ubrałem. Trzymaj, Mason, tobie czarny będzie bardziej pasował.
Dzięki, cokolwiek to znaczy. To jest legendarny kapok, na którym Wojtek pływał po swoim stawie na tratwie chyba.
Teraz w ogóle robimy tak jak kiedyś, że we trójkę wchodzimy na łódź.
Ja, o ja! A, mokro!
Mamy tutaj nasze rzeczy. Czas zwodować łódkę. Ała, moja noga. Chyba sobie złamałem. O kurde. Coraz bliżej wody. Dobra, zrzucamy ją. O, o stary! Uważaj! Musimy jakoś sensownie usiąść. Ale Mason, wiesz, że my utoniemy, jak ty będziesz na dziobie?
Kapoki mamy.
Wbijam się na łódź!
O, my...
O, jesteśmy we trójkę na łodzi. Odpychaj nas. Trochę jesteśmy za bardzo przeważeni na twoją stronę, Mason.
Sorry.
Musieliśmy się ustawić tak, żeby Mason był na środku, bo do niego należało wiosłowanie. Jesteśmy. O kurde!
O kurde!
Nadszedł czas, aby rozpocząć łowienie. O kurde.
Może krzaki.
Nie.
Mam.
Jest u Daniela ryba. Pierwszy rzut.
Okoń ładny.
O kurde. Pierwszy rzut Daniela. Fajny okoń, ponad dwadzieścia centymetrów. Po chwili Mason w dziwny sposób złowił rybę.
Ej, kurwa, ryba, ryba, ryba. Rzuciła mi się.
Ty! Kurde! Co ty, Mason, zrobiłeś?
To jest grane. Ja wiosłowałem.
Mason wiosłował i mu się ryba rzuciła na przynętę. Ładny okoń. Chodźmy gdzieś dalej, bo tutaj są takie krzaczory. Płyniemy prosto, na środek stawu. Tam czekają na nas wielkie ryby. Jakby jeszcze trochę tych trzcin powycinać, to tak wchodzą. Jest! Był! Patrz! Patrz coś!
O, pa, na pokładzie mamy kolejnego.
Ej, ej, jest! Wciąłem go i spadł mi z przynęty i wleciał nam na pokład. Tego się nie spodziewałem. Tutaj są strasznie fajne trzciny. Jestem pewien, że coś się kryje w nich.
Jest, siedzi. Tak.
Yeah.
No trochę większy mój. W tym stawie jest dużo zielska. Myślę, że to też ma swój urok. I chyba miałem rybę. Tak, była ryba. Tu wypłynęła.
Dajcie mi tego pajka, sto dwa metry, halo.
Jest krystalicznie czysta woda. Aż dno prawie widać w niektórych miejscach. Mason tutaj krzaki ciągnie. Tutaj Daniel ciągnie krzaki. Tam chcemy płynąć, zapolować na ogromnego giganta.
Ty, rybę mam. Nie taki mały.
Mała przerwka z mojej strony. Niedługo zakładam jakieś grube przynęty. Nie wiem, czy te szczupaki tutaj są.
Jest, jest. Szczupak!
O kurde!
Szczupak! Jest!
Ja nie mogę.
Chciałeś wielkie szczupaki? To są!
Jest!
Niestety ten szczupaczek nie dowiódł występowania tego gatunku w stawie, ponieważ była to najprawdopodobniej ryba, którą sam tutaj wpuściłem podczas zarybiania. Musimy złowić jakiegoś szczupaka, który był tutaj wcześniej. Na razie słyszeliśmy tylko pogłoski od ludzi, którzy tu łowili. Twierdzili oni, że są tutaj szczupaki.
O, o, jest! Jest. Ale ja to łowię na tego spinmada. Pierwszy raz ryby na spinmada łowię. Jak zawsze używałem nic.
Tak pięknie chodzi. Siedzi. Jest. Jest na tą przynętę.
Ryba!
Jest na przynętę z Mystery Box od Perfect Fishing. Taki grubiutki okoń.
Rzucałem trochę na większe przynęty, ale nic się nie działo. Jedyny raz jak miałem jakąś rybę na większą gumę, był kilka dni po tej wyprawie.
O, branie! Okoń.
Daniel powiedział, no na to będą czterdziestki okonie brały.
No kurde, jakby tak jedno zero dołożyć, to by była czterdziestka.
Kiedyś w tym miejscu zgubiłem ciężarek, który służył mi jako kotwica. Postanowiliśmy spróbować wyciągnąć go magnesem.
Tu jest jakaś puszka w ogóle. Co to jest? Ty! To jest tak ciężkie, serio. Jakie to jest ciężkie! Jakie to jest ciężkie! To jest kotwica twoja?
No.
O, ekstra, mamy kotwicę.
O, jest! Ale się rzucił. Przełamałem klątwę. Tak długo się nic nie działo. Siedzi.
Jest?
Na tego spinmana małego. Tak.
I w końcu wydarzyło się to, na co czekaliśmy.
O, udaje zdechłą rybę. O kurde, jest, siedzi. Szczupak był! Szczupak był! To już na pewno nie był zarybiania szczupak.
A zatem mamy potwierdzone, że w tym stawie były szczupaki, zanim jeszcze wszedłem w jego posiadanie. Teraz należy zadać sobie pytanie, do jakich rozmiarów udało się dorosnąć największym osobnikom. Czas zapolować na jednego z potworów, które gdzieś się tu kryją.
Więc mamy udokumentowanego jednego szczupaka, który nie przybył tutaj z zarybiania. Mason tam podobno miał coś większego.
Hej!
Ryba była, jak chuj. Była ryba, była ryba.
Ale no, Mason to, to Mason, to mógł być glon. Ten mistyczny szczupak na razie nam się nie pokazał, ale on gdzieś tutaj jest. Zakończyliśmy łowienie, ale wiedziałem, że to nie koniec polowania na prawdziwą bestię. Spinningowanie większymi przynętami okazało się nieskuteczne, więc aby złowić dużego drapieżnika, wykorzystam inną technikę połowu, a mianowicie na żywą rybkę. Nie jestem fanem tej metody połowu, ale w tym przypadku nie miałem innego wyjścia. Zacząłem od próby złowienia przynęty, potrzebowałem około dziesięciocentymetrowej płotki. Na metodę brań było dużo, ale niestety stało się to, czego się obawiałem. Łowione przeze mnie ryby były za duże na pozostanie moją przynętą. Spławik, spławik! Złowienie małego żywca wydawało się coraz mniej realne. Co to jest? O kurde, co to jest? Karaś? Nie wiedziałem, że tu karasie są. Odkryłem nowy gatunek. Karasia jeszcze w tym stawie nigdy nie złowiłem, a zatem mamy kolejny gatunek, o którym nie wiedziałem z tego stawu.
Nie zostało mi wiele czasu do zmroku, a ja cały czas nie miałem potrzebnej mi rybki. Nagle na spławiku zaczęły się brania. Cały spławik szedł pod wodę, ale nie mogłem tego zaciąć. Byłem ciekawy, co tak bierze, bo nigdy wcześniej nie miałem tutaj brań na spławik, kiedy na haku wisiała kukurydza.
Jeszcze branie jest tutaj. Chyba była jakaś niewielka ryba, która mogła bardzo mi się przydać. Topi się, topi się spławik. I znowu nie ma, kurde. Jest od razu branie. Ale jest też na branie na metodzie. O kurde, spławika nie ma. I znowu nie ma ryby. Co to ma znaczyć? Tu coś jest. Tu jest coś sporego. Coś naprawdę ładnego siedzi. Co to jest? O kurde, co to? Lin? Jest lin. Mamy linka na kukurydzę. No nieźle. Już od początku tak naprawdę mój zestaw wygląda tak, że zakładam samą kukurydzę i po prostu takie coś wrzucam do wody. Na takie coś wziął karaś, na to wziął lin. Kiedy poluję na małą rybkę, to biorą te duże, a kiedy poluję na duże, to wiecie, co wtedy bierze.
Robiło się już ciemno. Ale zanim odjechałem, dowiedziałem się jeszcze, co tak brało mi na spławik.
Znowu jedzie, jedzie. Jest, jest coś. Na kukurydzę. Coś większego. Na spławik. O kurde, co to jest? Nie daje się wyciągnąć.
Karaś!
Nie wiedziałem, że takie fajne karasie są w tym stawie. Dobrze wiedzieć. Wiele brań spotkało mnie tego wieczoru, ale małej rybki nie złowiłem. Tym razem zacząłem od złowienia żywców na innym stawie. W szybkim tempie udało złowić mi się kilka niewielkich wzdręg, które spakowałem do specjalnego wiadra i ruszyłem na swój staw. Czas w końcu przekonać się, czy w tym stawie żyją jakieś wielkie drapieżniki, które skuszą się na moją żywą rybkę. Ten dzień miał przynieść wartościowe informacje dotyczące występowania tutaj szczupaków. Wszystkie wędki zarzucone, teraz trzeba czekać na branie.
Nie ma spławika. Wyszedł, wyszedł.
Spławik zanurzył się na niecałe dziesięć sekund, ale niestety po tym czasie znowu się wynurzył. To był pierwszy znak, że może się udać dorwać potwora. Postanowiłem założyć nowego żywca, który będzie się bardziej ruszał i kusił drapieżnika do ataku. Nowy żywiec był bardzo ruchliwy. Obserwowałem go i wiedziałem, że zwraca na siebie uwagę w podwodnym świecie. Jest duże prawdopodobieństwo, że zaraz coś się na niego rzuci.
Jest! Nie ma spławika. Ale wciąga żyłkę, ale ciągnie. Cały czas wciąga żyłkę. Tu jest coś dużego. Dobra, tnę. Siedzi coś większego. Jest coś. Jest jakaś większa ryba. Puściła. Tak myślałem. Tu jest za mały hak. Muszę zamontować większy hak. Wtedy będę miał większe szanse.
Było tak blisko wyciągnięcia wreszcie czegoś większego, ale niestety nie tym razem. Zarzuciłem obie wędki w miejsce brania, ale ryba już nie wróciła. Na trzecim żywcu, który był zarzucony na innym stanowisku, widać było wyraźne ślady zębów. Coś trzymało go w pysku i mocno poszarpało. Robiło się coraz ciekawiej, ale był pewien problem. Nastała ciemna noc i musiałem wracać do domu.
Kolejny dzień zacząłem od złowienia żywców. Kiedy miałem ich wystarczającą ilość, ruszyłem nad swój staw. Tym razem miałem inny pomysł na łowienie. Z łódki będę mógł zarzucić w miejsca, które z brzegu byłyby dla mnie nieosiągalne. Łódka nie była najwygodniejszym stanowiskiem, ale liczyłem na to, że nowe miejsce wkrótce da jakąś rybę.
Jest branie chyba. Było kilka mocnych szarpnięć. Za spławik. Znowu. Tak, jest branie, jest branie. Nie ma spławika. Wynurzył się. Ale coś się bawiło przynętą. Wygląda to tak, jakby co chwila jakiś drapieżnik podpływał, łapał przynętę na chwilę i rezygnował. Tak było na pewno. Patrzcie na przynętę. Ma zdjęte łuski. Była trzymana w pysku przez jakąś zębatą rybę. Jest branie. Ryba, którą mam na haku, jest już ledwo żywa, więc niemożliwe, żeby robiła takie mocne pociągnięcia.
Coś po prostu obrało z łusek tego żywca. Wiedziałem, że czai się tam jakaś ryba i bardzo chciałem ją złowić, więc postanowiłem dać jej jak najłatwiejszą zdobycz. W tym celu wziąłem swojego najmniejszego żywca, jakiego miałem, i miałem nadzieję, że ten drapieżnik skusi się na tą łatwą do połknięcia przynętę.
Chyba coś go zjada. Tak, jedzie, jedzie, jedzie. Znowu. Dawaj, rybo, połknij tego żywca, proszę cię. Nie ma spławika, znowu jest teraz. Coś tam się czai i znowu jedzie. Teraz jest szansa, okej? I się wynurzył niestety, ale znowu się zanurza. Dobra, chyba czas zaciąć. I co jest?
To dość lekkie branie wzbudziło we mnie podejrzenia, tak jakby nie była to żadna duża ryba.
Tego się nie spodziewałem. To jest chyba wyjaśnienie, dlaczego te brania były takie lekkie. Okoniowi dosłownie lekko z pyska wystaje tylko ogon mojego najmniejszego żywca.
Niestety założenie najmniejszego żywca poskutkowało również niedużą rybą.
Próbowałem coś złowić jeszcze w kilku miejscach, ale nigdzie nie zauważyłem już brania. Zdecydowałem, że łatwiej będzie łowić z brzegu, więc popłynąłem na plażę i stamtąd zarzuciłem wędkę. Niestety, teraz też nic nie brało. Zauważyłem tylko, jak coś zaatakowało żywca, który płynął sobie po powierzchni. Poszedłem sobie trochę pospinningować na jakieś inne stanowisko, a kiedy wróciłem, okazało się, że nigdzie nie ma spławika. Kiedy zaciąłem, zauważyłem, że spławik jest gdzieś na brzegu i nawet zdawało mi się, że poczułem przez chwilę rybę. Na pewno było branie, bo ten żywiec nie dałby rady przepłynąć takiego dystansu. Było mi szkoda, że straciłem jedyną szansę na większą rybę tego dnia. Jedyna szansa, a mnie nie ma przy wędce. Ten dzień zapowiadał się dobrze. Miałem dużo czasu na łowienie i ogromną nadzieję na to, że wreszcie po miesiącu czekania uda mi się złowić dużą rybę i udowodnić istnienie ich w tym stawie. Zanim zarzuciłem drugą wędkę żywcową, czekałem na odpalenie drona. Postanowiłem zrobić sobie kilka rzutów na spinning, aby się nie nudzić. Nawet w najmniejszym stopniu nie sądziłem, że coś złowię, bo tą przynętą rzucałem ostatnio na każdej wyprawie i nic się jeszcze nie wydarzyło. Kamera nagrywała w tym czasie spławik, a gdzieś z boku stałem ja i nie wiedziałem, że za moment coś przywali w moją przynętę, ale nie na żywca, tylko na spinning.
Jest ryba! Jest ryba na spinning! Jest coś fajniejszego na spinning. O kurde! Co to jest? Jest coś ładnego. Szczupak! Jaki gigant! Jaki wielki! Jest potwór! Jest potwór!
To jest ten moment, w którym mam w podbieraku jednego z legendarnych potworów tego stawu.
siedemdziesiąt sześć centymetrów. Jestem pewien, że to nie był największy szczupak, jaki tutaj występuje. Teraz pytanie, jakie są większe?
Początkowo miałem mieszane uczucia co do tej całej akcji. Z jednej strony cieszyłem się, że w końcu się udało i czułem ulgę, bo wiedziałem, że teraz można już zakończyć to wielkie polowanie. Z drugiej strony jednak zdawało mi się, że było to takie niespodziewane i nie byłem w tamtym momencie przygotowany na złowienie tej ryby. Mogło wszystko przebiec trochę sprawniej, ale odgoniłem złe myśli, bo w każdym razie wyprawa się dopiero zaczynała, więc nie pozostało mi nic innego, jak zapolować na kolejnego potwora.
Jest to mój drugi największy szczupak złowiony na spinning w Polsce, bo największy miał osiemdziesiąt centymetrów. Czasami jakiś drapieżnik rzucał się na mojego żywca, trochę się z nim poszamotał, a później go zostawiał. Taką sytuację możecie tutaj zobaczyć. Wpadłem na pomysł, aby pójść ze spinningiem na jakieś inne stanowisko i spróbować jeszcze coś złowić. Zobaczyłem wąskie przejście wśród krzaków i postanowiłem sprawdzić, czy będzie się dało stamtąd rzucać. Nie jest to najbezpieczniejsze miejsce, ale warto spróbować. Jest! Widzieliście to? O kurde! Nigdy czegoś takiego nie miałem. Od razu, od razu jest szczupak. O kurde! Ja cię! To jest niewiarygodne. Zaatakował przynętę od razu, kiedy tylko wpadła do wody. Żebym teraz ja się tylko nie wywalił tutaj. Leciutko zapięty. Strasznie ciężko mi się, mi się tutaj porusza. Odpięty. Zmierzyłem szczupaka i okazało się, że miał sześćdziesiąt centymetrów. To było najszybsze branie na spinning, jakie kiedykolwiek miałem. I kolejna bestia z mojego stawu została odkryta. Udałem się w jeszcze jedno niebezpieczne miejsce. Szczupaczek mały tu płynie. Nie był to szczupak z zarybiania, a zatem jakiś naturalnie tu występujący. I znowu jest. Trzeci dzisiaj zaliczony. Ten dzień był istną nagrodą. Nie potrzebowałem już żadnej kolejnej ryby. Myślałem, że w tym momencie wszystko się zakończy, ale nagle znikł spławik na jednej żywcowej wędce. Tylko odszedłem od wędki i znowu poszedł pod wodę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i tnę. I jest. I jest coś. I jest coś fajnego i puściło.
Niestety nawet taki duży hak nie spowodował skutecznego zacięcia. Poczułem solidny opór, ale niestety nie dowiemy się, co to była za ryba.
Na drugiej wędce żywiec nie pokazywał już znaków życia. Przez wiele godzin nic się na tej wędce nie działo, aż w końcu, kiedy już się miałem zwijać, stało się to.
Branie tutaj, na tym spławiku. Tutaj tak długo się nic nie działo i teraz nagle nie ma spławika.
Zanim zaciąłem, odczekałem chwilę, aby dać rybie czas na połknięcie przynęty.
Cały czas nie ma. Dobra, tnę. Jest. Jest coś, widzę coś. O. O kurde. Ja cię.
Patrzcie na tego ogromnego okonia. Wystaje mu jeszcze kawałek rybki z pyska. Nie spodziewałem się, że jak coś walnie teraz na żywca, to to będzie okoń. Przepiękny jest.
Nie udało mi się go dokładnie zmierzyć, bo uciekł mi do wody, ale jest to prawie na pewno moja polska życiówka okonia. Koło trzydziestki okoń.
I tak właśnie kończy się moja przygoda. Udało się udowodnić występowanie tutaj konkretnych szczupaków i okoni. Jednak jeszcze wiele odkrywania przede mną. Jakie największe ryby się tutaj kryją, to jest zagadka, którą zajmę się innym razem.